Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże! Jan Franczak, a to program Mówiąc Krótko, program o książkach. Komunikat, ważny komunikat, proszę Państwa, ma po polsku ukazać się bardzo ważna publikacja profesora Roberto de Mattei. Myślę, że pana profesora nie muszę przedstawiać na tym kanale, ale może się zdarzyć, że ktoś jeszcze nie czytał czy to artykułów, czy książek pana profesora, więc króciutko przypomnę, że jest to wybitny włoski historyk, mocno zasłużony dla nurtu tradycji katolickiej, autor licznych pozycji książkowych, wykładowca chrześcijaństwa i historii Kościoła na Uniwersytecie Europejskim w Rzymie, a także jest wiceprzewodniczącym Włoskiej Narodowej Rady Badań Naukowych. I teraz książka, która ma się ukazać, to Sobór Watykański II. Historia dotąd nieopowiedziana. Jest to jedna z najważniejszych i najodważniejszych publikacji na temat obrad Soboru Watykańskiego II, a pojawi się na polskim rynku w nowym przekładzie, zaznaczam, w nowym przekładzie, nakładem Fundacji Rosa Mystica. Podkreślam to, że jest to nowe tłumaczenie, bo może ktoś chciałby porównać stare wydanie z tym nowym, zobaczyć, może coś będzie teraz lepiej zrozumiałe. To już oczywiście jest decyzja państwa, ale jest to nowy, nowy przekład, a Fundacja Rosa Mystica jest już mocno zasłużona, jeśli chodzi o dobre publikacje katolickie z dziedziny duchowości, z dziedziny także mistyki, teologii. I też przypomnę, że program Mówiąc Krótko jest współpatronem już kilku albo kilkunastu, jeśli dobrze liczę, książek, które ukazały się właśnie nakładem Fundacji Rosa Mystica.
Publikacja profesora Roberto de Mattei w sposób niezwykle precyzyjny odsłania kulisy burzliwych obrad największego w historii Soboru Powszechnego. A co za tym idzie, książka Sobór Watykański II. Historia dotąd nieopowiedziana ilustruje to, w jaki sposób myśl liberalna i neomodernistyczna zatruła katolickie nauczanie. Premiera Soboru Watykańskiego II, historii dotąd nieopowiedzianej, jest zaplanowana na wrzesień 2025 roku, a więc zostało jeszcze kilka miesięcy i każdy, kto chciałby wesprzeć powstanie tego kosztownego dzieła, może wpłacić cegiełkę w wysokości nie mniejszej niż 50 zł, a w zamian ci, którzy wpłacą taką sumę do 1 lipca, otrzymają egzemplarz książki w ramach przedpremiery już w lipcu 2025 roku. I dane do przelewu podano w opisie pod spodem nagrania. I tam proszę zerknąć, będą Państwo mogli zobaczyć, jak ten przelew należy zrealizować. Są też dane kontaktowe, więc mogą się Państwo też skontaktować bezpośrednio z wydawnictwem, z Fundacją Rosa Mystica. I zachęcam Państwa do wsparcia tego, no nie waham się powiedzieć, zbożnego dzieła. A też zaznaczam, że również program Mówiąc Krótko jest współpatronem tej publikacji. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Z Panem Bogiem.